Kochani Państwo, a z nami pierwsi goście Aleksandra i Damian Fojcik, kolejne szlagierowe małżeństwo w liście śląskich szlagierów oraz Roman Jordan, czyli trio Harmonik przez duże C na końcu. Witam serdecznie w studio debiutantów.
Witamy serdecznie.
Witamy. Witam serdecznie.
No witam Was, kochani. To bardzo miła chwila. Ola, Damian i Romek. Uśmiechnięci debiutanci i bardzo pięknie. Trio Harmonik. O szlagierach porozmawiamy za chwilę, a tak całkiem prywatnie. Olu, co porabiacie na co dzień? Co porabiasz?
Co porabiam? Pracuję zawodowo, oprócz tego oczywiście moja działalność jest ściśle związana z muzyką i wszystkim, czym się zajmuję, właściwie wszystko, czym się zajmuję, jest związane z muzyką.
A w jakim mieście mieszkasz? Czy mieszkacie, bo z mężem jesteś?
Razem z mężem mieszkamy w Połomi, to jest nasza rodzinna miejscowość, stamtąd pochodzimy, no i tam generalnie żyjemy.
Czyli na Śląsku.
Okolice Wodzisławia Śląskiego, tak.
Tak, oczywiście.
Okolice Wodzisławia Śląskiego. A to zapytam Damiana już, chyba że żona powie, czym mąż się zajmuje na co dzień.
Może mąż sam powie.
Może mąż sam powie. Oczywiście, pracuję na kopalni i oprócz tego właśnie też.
Tak jest. To fedrujesz, chłopie, fedrujesz.
Tak, oczywiście, tak, na dole.
Na dole. Podnosisz wydobycie.
Podnosimy wydobycie, tak, oczywiście.
Na wiele zjeżdżasz, na jaki poziom?
950.
Jeruna! A w szoli nie masz strachu, jak tam jedziesz na dół.
Nie, nie.
Nie? Odważny synek, masz odważnego męża. A śpiewasz trochę na dole tam też przy robocie.
On cały czas śpiewał.
Żona zawsze wie lepiej, chłopie.
No właśnie. <laughs>
<laughs> Romka zapytam. No, ty, chłopie, na co dzień na pewno robisz coś wyjątkowego. Tak czuję.
Wyjątkowego, to znaczy w branży informatycznej, jako informatyk pracuję, tak.
O, proszę.
No, a po pracy to muzyka, wędkowanie i rower.
Komputer. <laughs> Oj, a co złowiłeś ostatnio?
Złotą rybkę jeszcze nie złowiłem, ale już jest blisko.
Czyżby ta złota rybka to był szlagier w liście śląskich szlagierów, który wskoczy do top szlagier dziesiątki? Zobaczymy. <laughs> Słuchajcie, wy gadacie czy mówicie, jak wolicie na co dzień?
I godamy, i mówimy.
No to będziemy i gadać, i mówić. Damianie, Harmonik to naprawdę nazwa z taką fajną ideologią, ale jak to jest, bo jesteście takim tercetem, zgraną trójką.
Tak.
Dlaczego właśnie nazwa Harmonik? To chodzi o harmonię w życiu, w piosence, w pracy, współpracy?
Znaczy, o współpracy również. Tylko jeden dźwięk na przykład w muzyce nie znaczy zbyt wiele. Kilka dźwięków stanowi melodię, a melodia i Harmonia.
I?
I harmonia.
Patrzcie, jak to się melodia, harmonia to, Romek?
To oczywiście to, co my chcemy zaprezentować Państwu.
Kochani Państwo, takiej harmonicznej wypowiedzi nie słyszałem jeszcze w tym studio. A tam, gdzie jest harmonia, to dobrze się dzieje, bo powtórzę to raz jeszcze, dobrzy ludzie śpiewają, to nie ino na Śląsku, ale na całkim świecie. Trio Harmonik to Aleksandra i Damian. W zasadzie z tego, co wiem, mocno udzielacie się wokalnie, a ty, Roman, dmuchasz na saksie, ja?
Dokładnie. Czasami, jeżeli trzeba zaśpiewać, no to też się zaśpiewa.
Patrzcie, jacy uniwersalni. To Olu, bo ty tutaj widzę takie pierwsze skrzypce. W ogóle grasz na skrzypcach?
Nie, gram na fortepianie.
O proszę, czyli...
<laughs> I na organach kościelnych także.
Jeronie, dlaczego tylko na kościelnych?
Nie tylko na kościelnych.
Dobrze, ale czy to się zgadza, że on w ten saks, wy śpiewacie? Czy jest jeszcze coś więcej w tym waszym działaniu harmonicznym?
Ja myślę, że jest wiele. No, my dopiero Państwo nas poznajecie.
To mów, to mów!
Ja myślę, że z czasem, <laughs> kiedy będziemy działać, tej harmonii będzie w nas coraz więcej i tą pozytywną harmonią naprawdę Państwa jakoś tak pobudzimy do...
Kochani Państwo, to może tak, na czym gracie? Damian.
Fortepian, organy kościelne również.
Tak? Organy kościelne również. Ola.
Tak? Również organy kościelne i fortepian.
I fortepian.
Tak.
Teraz tak, do tego dołożymy wokal, Damian.
Tak.
Tutaj też dokładamy wokal.
Również wokal. Tak.
I trzeci bardzo harmoniczny Roman.
No to na saksofonie, na klarnecie, akordeonie, no i na organach, ale nie kościelnych.
Jeronie, jeden taki niekościelny synek w tym zespole. Słuchajcie, kochani moi, jesteście debiutantami w liście śląskich szlagierów i byliście, z tego co ja dobrze pamiętam i wy pewnie także, na podsumowaniu szlagierowego roku w Kępnie, tak?
W Kępnie, tak, tak.
Zostaliście bardzo pięknie i ciepło przyjęci przez publiczność szlagierową, bardzo fajnie podsumowani tam. Jak wspominacie tą chwilę w Kępnie, kiedy pojawiliście się tak pierwszy raz na deskach tego wielkiego szlagierowego koncertu, no i było, nie było wśród tuzów szlagierowej sceny. Romku.
Byliśmy bardzo ciepło przyjęci przez widownię w Kępnie. Było to dla nas bardzo dobre doświadczenie i myślę, że wyciągniemy jakieś wnioski i na pewno
A jak ze stresem? Opanowałeś stres?
myślę, że nie było takiego stresu, ponieważ widownia była tak gorąca, że nie było czas na stres.
Jeronie. Damian, powiedz ty mi, jak ty opanowałeś tą całą historię na deskach w Kępnie, wiesz, bo...
Było nieźle.
Było nieźle, ale z początku też był stres. Ale później nogi miękkie były.
Nogi miękkie?
Ale później już przed widownią, jak już widownia biła brawo.
Ale czy wy harmonicznie czujecie stres między sobą, jak jesteście na scenie? Czy jak to jest, Olu?
To znaczy, no, stres zawsze jakiś jest i zawsze czegokolwiek byśmy nie robili, to staramy się do tego podejść jak najbardziej profesjonalnie, więc stres nam troszeczkę zawsze towarzyszy, aczkolwiek staramy się go jak najlepiej zwalczać, no i dawać Państwu jak najwięcej od siebie.
No pięknie, czyli taki szlagierowy, motywujący stres się przyda. Szlagier Bądź przy mnie blisko to jest utworek debiutancki wasz. A ja bym chciał wiedzieć, jakie macie artystyczne plany, marzenia i kiedy płyta. Powiedzcie coś o tym. Damian.
Plany, marzenia. Marzenia to oczywiście
Artystyczne, artystyczne. Patrzysz na żonę, nieźle się zapowiada, proszę państwa.
artystyczne. <laughs> Artystyczne marzenia. Czołówka listy śląskich szlagierów.
<laughs> Czyli top szlagier dziesiątka, kochani, pamiętajcie o nich. Oni wiedzą, czego chcą. Olu.
O marzeniach. No, marzeń mamy wiele.
Tak?
No, jeżeli chodzi o te artystyczne, to chcielibyśmy skończyć naszą pierwszą płytę, przekazać przez tą płytę jak najwiele słów dla Państwa.
Tych muzycznych. No kiedy? Kiedy?
No, takim naszym założeniem jest do końca roku, natomiast jak to wyjdzie w praktyce, zobaczymy.
Praktyka pokaże. Romek. Dobrze, tu już plany znamy, marzenia, plany. Macie już z tej płyty przynajmniej 3, 4, 5 szlagierów.
No, przygotowujemy kolejne piosenki. Naprawdę będą fajne. Mam nadzieję, że się spodobają Państwu. I już niedługo.
No fajnie, a po śląsku będziecie tam coś śpiewać, czy nie? Ha?
Z pewnością tak.
Słuchajcie, Romek to taki dyplomata, informatyk szlagierowy. Dobra, ale Ola się trochę zaczerwieniła, ale to będziecie śpiewać po śląsku, czy nie?
Znaczy, utwory, które obecnie przygotowujemy, są po polsku, natomiast nie wykluczamy, że powstaną również piosenki w naszym języku śląskim.
Tak. Tak. Idą, słuchajcie, idą do przodku, są pięknie zharmonizowani i o to nam właśnie w liście śląskich szlagierów chodzi. A o efekty, czy wskoczą do top 10, tu duży znak zapytania, ale wszystko przed wami. Za chwilę zaprezentujemy, drodzy Państwo, nowość w liście śląskich szlagierów. Szlagier tria Harmonik, Bądź przy mnie blisko. No, o czym jest ten szlagier tak naprawdę i jakie są wasze oczekiwania, jeśli chodzi o emisję tego hiciora i już po emisji tego szlagieru w liście śląskich szlagierów?
O czym jest utwór? Drodzy Państwo, słyszeliście już w Kępnie, mam nadzieję, że Państwo słyszeli. Utwór o miłości powstał po prostu z naszych uczuć. Z tego, co czujemy, to po prostu przelaliśmy na papier, przelaliśmy na nutki, no i
Pięknie.
I nawet
zaprezentowaliśmy Państwu.
Nutki miłosne, a oczekiwania?
oczekiwania?
Że się spodoba Państwu ten utwór. <laughs>
Romek.
No i zostanie to poparte SMS-ami.
Słuchajcie, pięknie powiedzieli o tym, o czym marzą. Pięknie to podsumowali. Ja myślę, że ten naprawdę spodoba się to wszystko, co dziś powiedzieliście i wasz szlagier w szczególności. Bardzo pięknie dziękuję za rozmowę. Państwa i moimi gośćmi było sympatyczne trio Harmonik.